No one be here now. Let's get this done with.
Proceed by foot. We'll circle around and look for another entrance.
Hej, witajcie, tutaj Nexos.
As the war chief command.
Yy, to jestem ja, jestem trolem. Nie wiem dlaczego.
Glad to hear you turn back.
<laughs> Yy, I dzisiaj, słuchajcie...
Don't like the look of Garrosh's goons.
Wow, czekajcie, niech on sobie jeszcze pogada ten Vol'jin.
Let's mount up and move out.
Let's mount up and move out. Okej, dobra, włączmy mounta. Yy, Słuchajcie, mm, to jest kolejny odcinek, w którym zrobię sobie scenario.
Hurry! Wait for me! I don't like goons either!
I przyznam, że scenario są, jest to taka forma aktywności czy spędzania czasu, której chyba, y, którą najmniej uprawiam, że tak powiem. Wiecie, zawsze jakieś tam instancje robię, ale scenario to jakieś takie dziwne są.
Scouts say there's ancient magic in these caves.
Y, I dzisiaj robimy scenario coś tam, coś tam dark, dark, dagger, dagger in the dark, o, dokładnie.
War Chief wants them checked out. Them Saurok be guarding the cave.
The Saurok be guarding the cave.
Let's take care of them.
Okej, dobra, więc teraz zajmiemy się Saurokami. No i dobra, słuchajcie. Nie wiem jak wy, ale ja lubię te takie odcinki takie bardziej spontaniczne, gdzie sobie siadam i po prostu nagrywam. Zawsze wtedy czuję taką, taką wolność, takie, takie, że mogę sobie pogadać o czym tylko chcę.
Into the trap.
I to nie jest takie mega monotematyczne albo jakieś tam, wiecie, zaplanowane wcześniej, że o, będę gadał na przykład na ten temat i na ten. No i dzisiaj robimy sobie tą, te, te scenariusz. Zobaczymy, co to w ogóle ma być. O kurde, jakiś duży kurde wybiega tutaj. No i zaraz się nim zajmiemy.
Spirits be
No i najwidoczniej tutaj musimy się czymś zająć z Vol'jinem. No i na potrzeby tutaj tego, że on jest hordą, to alianci także zamieniają się, jak widać, w trolle. I jestem trolem. Niespecjalnie mi to pasuje, ale, ale to co, zaraz mnie ludzie znowu zlinczują. Nexos, czemu nie chcesz być trolem? A ja mówię, że nie chcę być trolem. Ja wolę być krasnalem, kurde, z brodą i, i, i z pistoletem.
set up a trap.
Znaczy ze strzelbą w sumie. Yy, więc tak, robimy sobie to, to, to scenario. Jeszcze go wcześniej nie robiłem, muszę przyznać.
This will help. Have you fought these things before?
This will help.
<laughs> It's like they got this will help.
Okej. Czy ją przewrócił na łódkę? Dobra, teraz coś mi się wydaje, że będzie jakaś niezła jazda na łódce. Będzie niezła jazda na łódce, dobra.
We can take this boat inside. Just let me make a few modifications.
Coś mi się wydaje, że ten goblin... O kurde!
And done!
What the fuck? Jak on z takiej małej łódeczki zrobił coś...
Just propel the Saurok Slayer.
Okej, ja nic nie pytam, to jest Warcraft. Jesus. No nic, no bardzo zdolny, jak widać, goblin.
Follow you on the guards.
Dobra, wsiadajmy.
The rest,
A, nie pój... Ej, to czekajcie na mnie!
into the
<laughs> Ja pierdzielę, zostawili mnie. O Boże. Dobra, a my co musimy zrobić?
Get these beasts off of the boat.
Dobra, no to my musimy, jak widać, chyba wejść w te runy, albo mi się tak wydaje, albo...
Dobra, zabrałem runę. Teraz chyba co, nie, nie wiem, co się teraz stało. Increase the damage done. Okej, dobra, więc to daje mi jakiegoś buffa, bardzo fajnie. Ale ja chciałem być w łódce, ja pierdzielę, patrzcie, co tą łódką się dzie-, tam dzieje. No nic, no najwyraźniej my musimy po prostu biegać do, dookoła z tym. I tyle. Wow, nie puszczałem te runy, jestem coraz większy. Kurde, nice, fajnie. Była kolejna runa, ale on, on ją zebrał. No dobra, będziemy musieli po prostu się przedostać przez to. Ostatnio, słuchajcie, robiłem sobie... Mm, robiłem sobie ten Terrace of the Endless Springs i słuchajcie, wypadł mi gun. Jeszcze się chyba nim na odcinku nie chwaliłem, ludzie z livestreama już o tym wiedzą, ale wypadł mi ten gun Sha-Touch. E, broń Sha-Touch jest to taki specjalny typ broni, do którego można włożyć e, specjalny, specjalny kryształ, którego zdobywa się po ukończeniu legendarnego questa. I ten legendarny quest wykonywało się troszeczkę długo, bo tam trzeba było zbierać z rajdów jakieś marki. What the fuck? Z jajek mi się wykluły milion tutaj. Miliony małych szkodników, a macie. Kurde, bo ja zostaję z tyłu, ej. Wow, znowu kolejne mnie sauroki atakują. Sauroki to jest dosyć fajny gatunek, słuchajcie. One to są takie jaszczurki, na pewno je spotkaliście, jeżeli gracie w mists of Pandarii.
Got the boat.
Oni mają całkiem ciekawą historię, znaczy one, te jaszczurki mają całkiem fajną historię, bo one wyewoluowały z, z murloków, czyli te murloki, one tak naprawdę stały się tym, tym czymś, tymi saurokami.
The rest of ya with me.
Okej, dobra, więc musimy gdzieś iść. Zobaczymy, gdzie dojdziemy tym razem. Ciekawe, co Vol'jin, w ogóle ja taki troszeczkę nieogarnięty jestem, ale zobaczcie, jaki on ma model, ej, no kurde. Taki model mógłby, mógłby być. Nie wiem, dlaczego Blizzard cały czas y, tak sobie podchodzi do, do tego, y, do tych zmiany modeli postaci. No ale wiecie, y, du- dużo ludzi na przykład chciałoby te, te zmiany postaci, a z drugiej strony to jest tak, że te postacie mogą stracić troszeczkę po tych parunastu latach. To niby wiecie, odświeżą ten model, ale to może nie być to samo, wiecie, o co chodzi mniej więcej. Ale jak tak patrzę sobie tutaj na tego Vol'jina, zobaczcie, no kurde, no kto by nie chciał mieć takiego trolla, no powiedzcie mi.
This be some kind of spawning chamber.
No przecież to jest świetne, ej. Chociaż coś takiego nawet by zrobili. O kurde, o kurde, jakiś duży tutaj potwór.
One ugly mother.
Bro Master. Dobra, musimy go po prostu pokonać. Ciekawe, czy to będzie po prostu koniec. O, ja przybieram na, na masie tutaj, widzę, że ma, masa się robi, kurde. Najpierw masa, później rzeźba. I rosnę cały czas, dlatego oddalę sobie troszeczkę kamerkę. Dobra, myślę, że ten boss nie będzie nam sprawiał kłopotów. Scenario o tyle jest fajne, że ja, słuchajcie, usiadłem sobie przed chwilą i tak mówię, a nagram coś, a nagram sobie scenario. Usiadłem i dosłownie w sekundę, jak yy, zapisałem się na to scenario, to ono się pojawiło. Do scenario nie potrzeba y, jakichś tam y, wyspecjalizowanych ról na przykład, albo kombinacji, wiecie, tank, D P S, healer czy coś takiego. Tutaj może wejść, nie wiem, healer, healer, D P S, tank, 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 może wejść jakakolwiek kombinacja byście nie chcieli. Co prawda z jedną robi się to szybciej, z drugą troszeczkę wolniej. E, o kurde, on robi jakąś nowę.
Dobra, wiecie co? Trzeba będzie go albo zabić, albo wejść tutaj w to kółeczko, wiecie co? Przezorny zawsze ubezpieczony, ja se w tym kółeczku stanę. Broodmaster, o kurde, albo go zabi- zabijemy go, uff. Nice, chyba ukończyliśmy pierwszy stopień w takim razie. Wypadł nam jakiś epic loot. A to, a to co robi?
Natural about these creatures.
A to leczy, aha. Something natural.
This is the chamber we're looking for. The War Chief has learned there's a connection between the Mogu and these creatures. Troll, you know all about this voodoo. What can you find?
Voodoo. Uh, watch me back while I investigate.
Dobra, czyli my musimy po prostu coś tutaj szukać teraz. No fajnie, fajnie, czyli ogólnie musimy, już tutaj troszeczkę kapuję. Zostaliśmy po prostu wysłani na rozpoznanie terenu, tak jakby. Wow, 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 jajeczka mnie tu atakują, kurde. Jaja mnie atakują, o Jesus, dosłownie jak w Wielkanoc, słuchajcie. Też kurde, uważajcie z jajkami, bo wam wyskoczą sauroki i was zjedzą.
The wicked dark magic here.
<laughs> Dobra, final stage, to już jest ostatni stage.
The Saurok, they're not born. They was created. Flesh shaped and bent. Uh, this be the blackest of magics, man.
Okej, czyli dowiadujemy się czegoś. Jakiejś przeszłości o tych saurokach.
The power to shape flesh, to build warriors. This is what the War Chief wants.
Garrosh playing God, making monsters. This ain't what the Horde is about.
O kurde, już zaraz kłótnia tu będzie. O, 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 ten ork myśli, że on, że on zdradza Vol'jin. O, o, shit, Vol'jin, żyjesz?
The War Chief will annihilate his enemies.
O kurde, damn. Dobra, ej, no ratujemy go. Ale zobaczcie, że kurde, jakby nie było tego scenariusza, to by zginął. <laughs> Nie no, pewnie by jakoś tam uratowali go, ale zobaczcie, w skrócie historia, po prostu on, y, ten y, Vol'jin opowiedział o tym, że jest tutaj moc, która pozwala na tworzenie różnych jakichś monstrów i, i maszyn bojowych, znaczy może nie maszyn bojowych, ale y, tworzenie wojowników, wiecie, takiej po prostu za pomocą tej mocy będzie można stworzyć niezłą armię. A Vol'jin mówi, nie, słuchaj, musimy to zostawić, to nie jest horda, jaką, jaką, jaka powinna być tak naprawdę. No i dostał kosę między, między łopatki, kurde. Znaczy między żebra, sorry. No, no i co, no i musimy go ratować, on se tu leży. Słuchaj, ty oddychaj troszkę. Oddychaj, o, wynurz tą... Bo, dobra, nieważne. To jest w sumie Warcraft tutaj. Nawet jeżeli jesteście pod wodą, to i tak możecie oddychać tutaj przez parę, parę dobrych minut.
Dobra, pozbądźmy się go. Kurde, ciekawe, ciekawi mnie ta historia, co tutaj dalej będzie. War Chief will hear of this betrayal. Czyli on ogólnie chce iść naskarżyć, a my musimy go po prostu skopać i tyle. Całkiem ciekawe. Jej! Dagger in the Darkness. Zobaczcie, że nie byłem tutaj wcześniej. Macie nawet dowód.
His hand.
The War Chief shows.
This is what the Horde come to. Killing its own? Uh, I can't let this happen. Champions, I need ya. Go back to the war chief. Tell him I'm dead. Stay close to him. Watch him. You and me, we know to take him out when the time is right. Others are like me. You gotta find them. Swear, swear the blood oath with me.
Okej, czyli co, on rzeczywiście umiera?
Stay close.
Sweat the blood with oath. Nie, ja chciałem!
Uh, done. We brothers in this until the end. I'm gonna disappear for a while. <coughs> Don't forget about me.
Ej, czy on serio tutaj umiera? Po prostu w takim, takim czymś tutaj? Ej, ta historia mnie po prostu niszczy. Jeżeli, kurde, wiecie, o co chodzi w komentarzach, to napiszcie mi. Ale wątpię, żeby Vol'jin... Ej, no come on. No Vol'jin musi kosę w ten... Oj, czekajcie, bo już mi scenario, kurde, następne dadzą. Ej, to on tak nie może zginąć, kurde, że kosę w plecy dostał i ten... Nie wiem, jakoś dziwnie pachnie mi to tutaj. Ej, nie, nie zrozumiałem do końca, co oni tutaj mówili, bo się nie skupiałem, bo ja to jestem Nexos. Ale dobra, słuchajcie, dzięki za to, że oglądaliście ten krótki odcinek. Mam nadzieję, że spędzicie bardzo fajnie tutaj yy, święta. I, I co? I do zobaczenia, cześć. O właśnie, zobaczcie, ile tutaj jajek jest. Tutaj to Wielkanoc pełną parą jest dosłownie. <laughs> Dobra, wesołych świąt, do zobaczenia, cześć! W następnym odcinku, kurde, ten odcinek był strasznie chaotyczny. Jak ja tak nie lubię, kurde. <laughs> Yo.